Dobra, lecimy z tym. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, tutaj Kinga Handzlik, trener babeczek. Nie mam pojęcia, jaka dzisiaj pora, ale bardzo się cieszę, że tutaj jesteś i bardzo się cieszę, że ja również tutaj jestem. Jesteśmy. <laughs> ehm, po raz enty wracam na mój kanał na YouTube'a e, i mam nadzieję, że już po raz ostatni nie będzie już tak długich przerw. Czas w końcu właśnie wziąć się w garść i zacząć realizować swoje marzenia. E, nie chcę tutaj Was e, po prostu przynudzać i mówić o moich planach, po prostu będę to e, fizycznie pokazywać, bo do nagrywania ja zbieram się od lat. Do takiego nagrywania ciągłego, regularnego. E, ogólnie i tak na co dzień tworzę dużo treści do, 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 do internetu, do mojego Instagrama, e, czy też po prostu nagrywam sobie materiały tak dla samej siebie. Po prostu to lubię, więc czas e, pójść w internety, w szczególności, że przeprowadziłam się, jestem w zupełnie innym miejscu i zaczęłam oglądać rzeczy na YouTubie i trochę seriale też. E, I brakuje mi takich też luźnych treści, gdzie coś mogę wynieść czasem, bo wiecie, czasami jedno zdanie czy jedna rzecz, jaką zobaczymy w internecie, potrafi wiele zmienić, albo właśnie zmienić obraz i brakuje mi już teraz <laughs> takich materiałów, więc sama również je będę tworzyć dla Was, bo podejrzewam, że wiele z Was ma taki, jak ja, po prostu problem, może to nie problem, ale wiecie, e, no ma ochotę sobie coś obejrzeć luźnego, ale też się też czegoś dowiedzieć, czy też czymś zainspirować. Więc jestem ja, babka. W szczególności, że e, mam już teraz coraz większą społeczność, jest Was już coraz więcej, e, więc no nic, tylko ruszać. No i wiecie, e, dla mnie właśnie regularne nagrywanie jest trudne, będzie trudne e, i to nie jest taka rzecz, e, która jak się robi od czasu do czasu, to jest spoko, nie? Tutaj trzeba być po prostu regularnym i konsekwentnym, więc ja stwierdziłam, że stworzę na to sobie wszystko plan, nie ma na co czekać i działamy, bo skoro ja Was, Wam e, właśnie daję wskazówki, porady dotyczące właśnie zdrowego stylu życia, czy też właśnie zmiany nawyków, no dotyczących też treningu i to jest dla Was teraz trudne, bo jesteście w innym miejscu niż na przykład jestem ja, która na co dzień też się tym zajmuję e, już teraz, no to wiecie, idealnie <laughs> to można też przyłożyć właśnie na taką pracę, na takie nagrywki akurat w moim przypadku, więc yy, no, ruszam z tym. To będzie dla mnie ciężkie bardzo, podejrzewam, żeby być w tym regularna, konsekwentna, żeby dla Was tworzyć treści, nie odpuszczać i montować te materiały, bo oczywiście wszystko będę robić sama ja, yy, przy pomocy mojego e, Rafała. Oczywiście czasem będę musiała go pewnie o coś poprosić, <laughs> więc, więc wiedzcie to.
No i co? No i ruszamy. Dlatego dzisiaj nie będę gadać o mojej historii, bo naprawdę jest to bardzo długa, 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 długa historia. E, dlaczego mnie nie było, co się wydarzyło w tamtym roku, to już było. Teraz czas się skupić na tym, co będzie i co jest. E, I nie rozpaczać, nie rozczulać. Było, minęło, przetrwaliśmy nawet najgorsze momenty swojego życia, więc nic, tylko się po prostu cieszyć, bo wrócili, wróciłam przynajmniej ja silniejsza e, i na pewno bogatsza o dużo, dużo więcej doświadczeń. No i co mogę Wam powiedzieć w skrócie? Trzeba cieszyć się życiem z dnia na dzień, bo nie wiadomo, kiedy nas coś trafi. I, e, i tak. Dlatego też chcę Wam dzisiaj w tym filmiku <laughs> przekazać e, takie nawyki, które też Wam mogą pomóc. E, I pogadam chwilę o tym, dlaczego nie wychodzi, bo mamy dzisiaj siedemnasty styczeń. E, ja nagrywam dopiero swój pierwszy filmik na, na ten kanał, taki regularny. E, dwa materiały na YouTubie będą się pojawiać w ciągu miesiąca, więc myślę, że i tak to jest dosyć sporo. Na Instagramie mnie znajdziecie codziennie, tak naprawdę na Instastories codziennie coś wrzucam. E, Reelsy również e, tam dodaję dosyć w miarę regularnie. E, no i co? I, i o tym sobie dzisiaj właśnie pogadamy. Ale mam ochotę się w ogóle wygadać, Boże! <laughs> e, mam nadzieję, że też się polubimy e, i mam nadzieję, że Was też zainspiruje, bo mówię, mam już plany i mniej więcej wiem, co chcę e, Wam wrzucać, ale jeśli oczywiście będziecie mieli jakieś sugestie, to śmiało zostawcie komentarz i napiszcie, czego e, tutaj chcielibyście, co chcielibyście najbardziej tutaj zobaczyć. E, ja lubię nagrywać vlogi. E, mam nadzieję, że też się spodoba, ale z chęcią podzielę się wiedzą, którą mam e, i która Wam się może też przydać, albo w międzyczasie, na przykład podczas gotowania, gdzieś tam będę sobie o tym gadać. No dobra, ale koniec mojego gadania. Pogadam sobie właśnie o dzisiaj o nawykach i o tym, dlaczego nie wychodzi. Na wstępie powiem Wam tak, jest na mojej stronie trener babeczek kropka p l e, ogarniacz życia. I to jest taki e, <laughs> notatnik, gdzie naprawdę e, Wam to pomoże mm, spojrzeć na sprawę zupełnie w innej strony. Czyli e, to, co sobie tam zarzuciliście, że będziecie wykonywać od stycznia. Nie wiem, w jakim jesteście teraz miejscu, ale mam siedemnasty styczeń, powtórzę, e, i miało być od nowego roku. W szczególności, że ten nowy rok to też był poniedziałek, to był też nowy miesiąc. E, <laughs> także e, bardziej motywacyjny dzień nie mógł być po prostu. Pierwszy styczeń, poniedziałek, nowy miesiąc, nowy tydzień, nowy rok, e, nowi wy. Także nie, nie wiem, gdzie jesteście aktualnie teraz i jak, mm, jakie mieliście postanowienia. Ale wiedzcie jedno, że bez konkretnego planu i bez konkretnych działań wypisanych na kartce nie jesteście w stanie osiągnąć tego, co byście chcieli osiągnąć. Jeśli Wam się nie chce rozpisywać rzeczy do zrobienia, jakie chcecie zrobić albo co musicie zrobić, żeby osiągnąć e, swój cel, Przede wszystkim też trzeba go mieć. To y, uwierzcie mi, że już możecie się po prostu poddać. W sensie już Wam powiem, że jesteście skazani na porażkę w tej kwestii. Bo musimy sobie przy chwilę przycupnąć, usiąść, rozpisać każdą naszą rzecz, którą chcemy zrobić, żeby osiągnąć ten swój cel, żeby żyć życiem takim naszym wymarzonym. I najlepiej to zrobić w ten sposób, że Wy już żyjecie tym życiem wymarzonym. Że e, jeśli Wam się nie będzie chciało czegoś zrobić, to wyobraźcie sobie, że jest tak, jakbyście chcieli, żeby było i że nowi Wy osiągnęlibyście i zrobili to, co aktualnie musicie zrealizować. Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłam, czy też nie. E, acz, ale, <laughs> ale chcę Wam po prostu przez to przekazać, że Wy już w głowie musicie zachowywać się jak ta osoba z przyszłości. I robić już takie rzeczy jak ta osoba z przyszłości. Czyli jeśli byście chcieli na przykład, nie wiem, poprawić swoje wyniki sportowe, to nie możecie odpuszczać treningów i mieć to w nosie. Na przykład wyobraźcie sobie wasz, waszą osobę, waszą inspirację i czy ona by odpuściła dany trening, albo daną rzecz do zrobienia, albo usiadła na kanapie i zjadła lody, zamiast na przykład kręciła na trenażerze, czy poszła pobiegać. No podejrzewam, że nie. Musimy się nauczyć tutaj walczyć sami z sobą i poczuć się komfortowo z dyskomfortem. I przestać robić rzeczy, które są łatwe, bo jeśli chcemy sobie <laughs> e, ułatwić życie, to teraz musi być trudniej. No, to trochę skomplikowane, dlatego teraz y, będę chciała Wam wymienić takie nawyki, które Wam na pewno pomogą w realizacji tego celu. Oprócz tego, że polecam, naprawdę polecam ten y, cały y, arkusz sobie uzupełnić, który jest na stronie. E, I to nie jest właśnie robota na pięć minut. Będziecie musieli pewnie poświęcić około pół godziny na to, żeby to wszystko wypełnić, ale uwierzcie mi, że zupełnie inaczej spojrzycie na to, co aktualnie się dzieje w Waszym życiu i dlaczego wcześniej nie wychodziło. Ten arkusz już naprawdę jest od ponad roku chyba na tej stronie. Nie sprzedałam go za wiele, bo pomimo tego, że kosztuje piętnaście złotych, czyli tyle ile kawa w Starbucksie, yy, tam nie ma gotowców, bo tam trzeba właśnie pomyśleć i pewnie dlatego tak to się wydarzyło, że tam nie ma takiej złotej rady, bo takich rad nie ma. Po prostu trzeba sobie mm, przeanalizować swoje życie i wiedzieć to, czego się chce. No ale dobra, wracając do nawyków.
Te nawyki mi bardzo pomogły poczuć się lepiej i realizować się właśnie w tym, co chcę robić. Dobra, to mój pierwszy nawyk, taki najważniejszy, to jest właśnie planowanie dnia. Każdego dnia planuję sobie następny dzień, czyli wieczorem spisuję sobie listę zadań do zrobienia na drugi dzień. Jak nawet jest tych rzeczy mało, to sobie zawsze coś tam staram się dokładać i mówię, kurde, naprawdę nie mam aż tak nic do zrobienia? Na przykład właśnie e, tworzę jakieś rolki treści, czytam książki, wyrzucam śmieci, ja dosłownie opisuję tam wszystko. E, I każde spotkania z każdą osobą, więc tam w moim notatniku zobaczycie, że jest wszystko. Gdyby ktoś mi go ukradł, by doskonale wiedział, co ja robiłam danego dnia. I to jest taki pierwszy nawyk, który myślę, że musicie mieć, to pisać plan dnia na następny dzień, bo jeśli tego nie napiszecie, to będziecie mieli taki na maksa chaotyczny dzień, a tak naprawdę możecie zaoszczędzić nie dość, że wiele czasu, to na dodatek możecie zrobić wiele więcej niż Wam się wydaje i konkretniej to zrobić, bo macie na przykład ustalone pory, w jakich realizujecie dane zadanie. Mi to bardzo pomogło, ja wiem, co robię, nie wiem, o ósmej rano we wtorki, w czwartki, w piątki i tak dalej, i tak dalej. Więc fajnie. Na końcu tego notatnika mam zawsze też sobie zapisany cel na pół roku, bo ja mam tego, ten mój pamiętnik mam taki na pół roku ułożony, więc, więc co pół roku sobie go zmieniam i mam takie właśnie swoje priorytety na dane sześć miesięcy. Drugi nawyk to jest codziennie picie wody ciepłej na czczo. <laughs> Nie, to nie będzie też mówienie o żadnych medytacjach i innych rzeczach, to jest życie, a nie, <laughs> a nie wymarzone życie instagramerki, która po prostu nie ma nic do roboty i leży, pachnie, medytuje przez dwie godziny rano o poranku, wychodzi na zimno i mróz, później pije napar z imbirem i później, nie wiem, ubiera się w satynowy szlafroczek. Nie, tu jest życie, więc... <laughs> O Boże, wiedziałam, że tak będzie. Boże, jeśli tutaj dotrwaliście, to fajnie. To już Was lubię. Będzie na pewno więcej tych treści takich fajnych. Dobra, Fifiego już widzę, że zanudziłam. Ale właśnie tak chcę gadać, bo chcę, żebyśmy się po prostu poznali. Dobra, to wracając do tematu, to właśnie to nie jest takie życie, to jest takie prawdziwe życie, więc drugi nawyk, który mi po prostu pomógł, to było picie wody. Z ciepłej wody przygotowanej, nie z żadną cytryną, ciepła woda przygotowana. I prebiotyk Sanprobi w moim przypadku. E, Bardzo mi to pomogło, pomogło w moim, w moich problemach z żołądkiem, bo miałam ich bardzo wiele, miałam helikobaktery, refluksy, stan zapalny, ogólnie naprawdę miałam mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Ogarnęłam już te jelita, też myślę, że na to chyba <laughs> powinien być osobny odcinek, bo miałam ogromne problemy i wiem, że wiele osób też Was ma, ale tak, ciepła woda właśnie rano z prebiotykiem bardzo wspomogła mój układ trawienny i bardzo mi pomogła właśnie z boleściami mojego brzucha. Kolejnym nawykiem jest co najmniej pół godziny aktywności fizycznej.
E, dlaczego? Dlatego, że ja nie mam dnia przerwy. Ja nie odpoczywam. W sensie nie mam tak, że ćwiczę tylko trzy razy w tygodniu. Ja co najmniej pół godziny robię każdego dnia coś. Dlatego, że to mnie ładuje endorfinami, to sprawia, że moje ciało jest silne, e, i że czuję też się ze sobą dobrze. No i przede wszystkim e, chcę zaznaczyć, że to nie są intensywne treningi każdego dnia, tylko że te trzydzieści minut, mini, te trzydzieści minut e, co najmniej każdego dnia to są różne zestawy ćwiczeń, czyli to mogę, może być rozciąganie, to może być, nie wiem, szybki e, spacer, to może być ruch, to może być, e, e, to może być siła, po prostu co najmniej pół godziny zawsze staram się zrobić coś. Będzie też wyzwanie na platformie pół godzinki dla słoninki, znamy, jak my obserwujemy na Instagramie. E, więc e, to jest kolejny nawyk. Kolejnym moim nawykiem to jest po prostu wstawanie o tej samej porze dnia. E, ja bez względu na to, czy to jest poniedziałek, środa, czwartek, sobota, niedziela, wstaję zawsze o tej samej porze, czyli tylko to jest szósta, szósta dwadzieścia. E, i właśnie mam tam swoją poranną rutynkę, czyli idę e, sobie właśnie w, e, nastawić wodę, a piję tą ciepłą wodę, e, jem śniadanie albo robię właśnie jakiś rozruch o poranku, więc praktycznie mam dwa, <laughs> dwa rodzaje poranków, że to jest poranek na macie, albo właśnie poranek, gdzie się ogarniam, jem śniadanie i idę do pracy. E, więc tak to wygląda. Zazwyczaj przed pracą też sobie, sobie coś robię, przed śniadaniem jeszcze coś małego, nawet dziesięciominutowego, ale po prostu staram się tak właśnie działać, albo idę z psem na spacer, rzucam się na to światło. Więc tak naprawdę taki nawyk, który e, warto wprowadzić w życie i też on mi uregulował mój e, tryb dobowy, bo ja teraz też starałam się spać dużo dłużej. Kiedyś spałam po pięć godzin, ale chyba się starzeję, bo teraz potrzebuję już właśnie tych godzin siedmiu, żeby czuć naprawdę dobrze e, i żeby się też dobre, dobrze regenerować. E, no i tak to wygląda. Słuchajcie, ja na pewno Was odsyłam do e, tego mojego mm, poradnika, który Wam pomoże ogarnąć te wszystkie nawyki. Chciałam się dzisiaj tylko przywitać. Następny materiał będzie za dwa tygodnie e, i mam nadzieję, że będziemy się lubić. <laughs> Oh God. Także no, tyle dzisiaj chciałam tylko tak naprawdę przekazać. Chciałam się tylko przywitać i poinformować Was, że będzie się działo i będzie, <laughs> będzie tutaj na pewno zabawnie, bo poczucia humoru mi nie brakuje. Eee, no i co? No i razem będziemy w tym wszystkim, ale na mały paluszek, zresztą złamany jeszcze, <laughs> obiecuję Wam, że będzie tutaj regularnie i że te treści będą się pojawiać. Będę chciała Wam dać właśnie dużo takich treści, które będziecie chcieli, które mam nadzieję nie będziecie chcieli, może będziecie chcieli oglądać i, i na które będziecie też właśnie sobie fajnie czekać.
I mam nadzieję, że będą to takie treści, które właśnie Wam przypadną do gustu, e, które dadzą Wam dużo motywacji, inspiracji, chęci do działania. E, też będę pokazywać tutaj swoje materiały w sezonie startowym, gdzie będę właśnie sobie działać i będą też właśnie relacje z zawodów. Także mam nadzieję, że do zobaczenia, do usłyszenia. Jeszcze jedna rzecz co do tych nawyków, Boże, jak chaotycznie dzisiaj, ale powiedziałam Ci, że sobie to jest ten dzień i lecę flow tutaj, że wiem, co chcę nagrać, ale lecę flow, nie robię sobie żadnych scenariuszy. Więc taki jest, e, dlatego miszmasz. Ale co chcę powiedzieć, to to, że właśnie... E... No i już zapomniałam, co chcę <laughs> powiedzieć. A, co do tych nawyków, to książka, jaką Wam polecam, to Atomowe Nawyki. E, I też sobie warto ją przeczytać, jeśli chcecie właśnie zrozumieć cały ten mechanizm. See ya, żegnamy się. Weź się chociaż pożegnaj, co?